Nareszcie! Koniec zabawy! Koniec świata! I koniec Sackboya! Spokojnie, wystarczy dla wszystkich. Jak mnie pokonasz, jeśli nie możesz mnie złapać? To było bardzo niegrzeczne. Zawsze jest tam, gdzie sprawdzasz na końcu. Dokładnie pod tobą. Sam nie możesz zmieniać kształtu, to i mnie zabronisz? Pozbawię cię własnego życia. Tadam! Tylko spójrz! Ten widok wpędza w obłęd! <laughs> Najgorzej jest, kiedy nie wiesz, na czym stoisz. Jestem jak rekin. Muszę być w ruchu i mam piękne zęby. Był już najwyższy czas. O, życie jest takie ulotne. Nigdy nie miałeś szans. O, nie zdołasz na dobre powstrzymać zamętu, Sackboyu! Dopóki istnieją sny, będą też koszmary!